Cześć ludzie kochani. Jakie ja mam sny po wizycie Magdaleny u mnie. Ojejku, zaraz wam opowiem. To, to jest tak. Mam dwa pokoje. W jednym śpi Magda, w drugim śpię ja. Wiadoma rzecz. Już się ubieram w piżamę, kładę się do łóżka, bez proszka nasennego i zasypiam. I zaczyna mi się śnić. Wchodzę do pokoju, gdzie śpi Magdalena, a na stole tyle drożdżówek, tyle. Magda zrobiła sama drożdżówki. Dobra, to idę do łazienki, myję się, golę, wracam, a Magda już się krząta w kuchni i robi cały półmisek krokietów. Krokiety ja bardzo lubię. I później na obiad do tego jeszcze herbatkę. <laughs> Kurczę, ja nie mogę nawet opowiedzieć tego snu. Herbatka i na deser drożdżówki. No i bajka. Normalnie bajka. Budzę się, a tu, <laughs> a tu jawa. A na jawie to wyglądało tak. Pokój pusty, stół pusty, wchodzę do kuchni, w chlebaku. W chlebaku jedna drożdżówka. Robię sobie herbaty, z lodówki wyciągam żeberka z ryżem, te, które przygotowała Magda jak była, tak żeberka bardzo fajnie tam wzięła i opowiadałem, jak to ziołami zrobiła, czy przyprawami, jak to nazwać. I teraz czekam. <laughs> Zaraz za pół godziny obiad. I zjem, i znowu sam, i takie to moje sny. A jak wy myśleliście, że coś mi się tam śniło, to no, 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 no. Tak opowiedziałem, tak jak mi się śniło. Takie miałem sny. Dobra, to trzymcie się. Spokojnej, udanej, bezpiecznej niedzieli wam życzę. Cześć.